Nowy samochód gaśniczy dla O S P Podlesie został poświęcony podwójnie. W strugach deszczu druhowie wraz z samorządowcami oraz mieszkańcami spotkali się pod jednostką Ochotniczej Straży Pożarnej. Uroczystość przekazania pojazdu wpisała się w obchody Gminnego Dnia Strażaka.
Długie lata czekaliśmy na niego, mieliśmy wysłużonego Jelcza, ale teraz już otrzymaliśmy nowy sprzęt. Myślę, że będzie nam służył, aby nieść ludziom pomoc, tak jak tu nieraz już było wielokrotnie mówione, a nasza wioska okrążona jest lasami dookoła, także podniesie to naszą zdolność bojową i zapewni większe bezpieczeństwo mieszkańców.
Myślę, że nowe wyzwania przed jednostką. Społeczność Podlesia nie jest to duża społeczność, ale jak mogliśmy się przekonać, bardzo zaangażowana i zakup nowego samochodu myślę, że zmobilizuje tutaj i to, o czym mówił pan prezes zarządu O S P w Podlesiu, już są nowi druhowie, nowe druhny, więc miejmy nadzieję, że ta jednostka będzie się rozwijać.
Każda jednostka kiedyś chce dostać nowy sprzęt, nowy samochód. To buduje i chęć do dalszej działalności w Ochotniczych Strażach Pożarnych.
Tutaj wsparcie samorządu w wysokości dwustu sześćdziesięciu tysięcy przekazane przez Radę Miejską w Pilźnie. Bardzo serdecznie dziękuję radnym na czele z panem przewodniczącym, że przychylili się do projektu uchwały budżetowej, w której zabezpieczyliśmy środki i udało się jeszcze w pierwszym półroczu kupić samochód dla jednostki w Podlesiu.
Nowy samochód to nie jedyna inwestycja w tamtejszą jednostkę. Niedawno remiza O S P Podlesie doczekała się modernizacji.
Remiza została też rozbudowana, została odnowiona, że tak powiem, wzbogacona o, nowe, o nową kuchnię, także mają tu siedzibę i panie z koła gospodyń wiejskich, no i my strażacy też mamy swoje miejsce tutaj i samochód też się zmieści, także wszyscy się w tej małej miejscowości zmieścimy w zgodzie.
Tu akurat byliśmy zdeterminowani, żeby jednak to ten lokalowe poprawić dla tych strażaków, gdzie no, widzieliśmy to zaangażowanie, no ale lokal jaki był, taki był, no robiliśmy nie tylko tu, bo wcześniej były też no, remontowane różne remizy, w końcu ta się doczekała i bardzo dobrze. Tym bardziej, że no, tu jest bardzo no, piękny teren, strażacy jak widzimy chętnie działają. Teraz jeszcze dostali ten nowy samochód, myślę, że już teraz będą mogli naprawdę działać tak profesjonalnie. Przeszkoleni są z tego co wiem, także dobrze się stało, że, no, że jest ten samochód nowy, że jest ta remiza odnowiona.
Podczas uroczystej mszy świętej w kaplicy pod wezwaniem Matki Bożej Nieustającej Pomocy w Podlesiu wszyscy zgromadzeni modlili się w intencji strażaków gminy Pilzno.
Uroczystość poświęcenia i przekazania samochodu gaśniczego oraz Gminny Dzień Strażaka w Podlesiu przebiegły w przyjaznej atmosferze. Życzeniom i gratulacjom nie było końca.
Zdrowia i tego, żeby ten samochód ich bezpiecznie woził do akcji, z akcji, żeby, żeby byli po prostu zadowoleni z tego samochodu.
Tyle powrotów, co i wyjazdów i może jak najmniej wyjazdów, żeby jak najmniej się działo, jak najwięcej wyjazdów może na ćwiczenia, a jak najmniej do akcji takich jak ratowanie ludzi czy gaszenie pożarów.
Jako najstarszy między wami chciałem wam, żebyście powiedzieli, usłyszeli moje dobre rady. I tak, z sąsiadami w zgodzie żyć, wzajemnie się szanować, herbatkę z miodem pić, nie kłócić się, zdrowym i wesołym być. Dużo się śmiać i serce swe drugiemu dać. Dużo żartować i nie chorować, starszych szanować. Nikomu nie szkodzić, do kościółka chodzić, chodzić na ryby i zbierać grzyby, odwiedzać lasy, jeździć na wczasy. Swe dzieci trzeba kochać, trzeba je szkolić i nie biadolić. Dla pań, czy świeci słońce, czy pada deszcz, kochajcie sąsiadów i mężów też. Dla panów, czy świeci słońce, czy pada deszcz, kochajcie sąsiadki i żony też. Dla seniorów, kochajcie swe wnuki, zachęcajcie do nauki. Staraj się zdrowym, wesołym, wciąż młodym być i kochać świat. I w dobrej kondycji, szczęśliwie, spokojnie dożyć długich, długich lat.